Dobry. Robert Tomaszewski z firmy Active 2000. Chciałem zaprezentować działanie naszym zdaniem wadliwego czytnika kodów QR datalogic Gryfon, który dostaliśmy, czy kupiliśmy od Was z firmy. Mamy tutaj trzy dowody rejestracyjne. Wszystkie są, jak widać, w idealnym stanie. Robimy pierwszą próbę. Jak widać, próbuję i dalej, i bliżej. Położę, żeby mi się ręka nie trzęsła. Nie ma żadnego efektu. Wstawię jeszcze w czytnik, w uchwyt, przepraszam, żeby nie było. Tu jest inny dowód. Jak widać, nie ma żadnej reakcji. Wcisnę przycisk, oczywiście jest ustawiona funkcja automatycznego sczytywania, czyli nie ma potrzeby przyciskania tego przycisku. Bierzemy trzeci przewód, przepraszam, trzeci dowód rejestracyjny. Wezmę go do ręki jeszcze. Jak widać, nic nie działa. Naprawdę jest bardzo duży problem, żeby wciskam cały czas ten przycisk. Żadna reakcja. A damy przykład kodu. Proszę tutaj kod QR na zestawie sprzęgła Luka. Proszę zobaczyć. Przepraszam, to akurat złapało kod kreskowy. Proszę zobaczyć, jak łapie kod. Za każdym razem.
Mhm.
Spróbujemy jeszcze tutaj.
Odsuń dalej jeszcze, przesuń tak od boku.
Odsuniemy dalej.
Od boku tak przesuń jeszcze. Też nic.
Nic, w ogóle nic.
Okej.
Także jak widać, nie ściemniamy i mam nadzieję, że ten filmik pomoże w zdiagnozowaniu błędu. Dziękuję.